Pobierz zupełnie nową wersję aplikacji Hype Hunter i otrzymuj powiadomienia o najlepszych okazjach ze świata streetwearu. Linki do Google Play oraz App Store znajdziecie w opisie tego filmu. Siemanko, z tej strony Norbert, witam was w kolejnym odcinku ButGra News. Zapraszam do oglądania. Na wstępie zapraszam was na mój Instagram ONENORBI, który tutaj widzicie z boku i od razu przechodzimy do newsów. Levi's na swoim Instagramie dał zajawkę nowej kolaboracji z Pokemon. Co prawda dali tylko jedną fotę, ale widać na niej super print z roślinkami i z różnymi Pokemonami. Według mnie wygląda mega kozacko. Z kolaboracjami z bajkami jest taki problem, że łatwo zrobić coś, co wygląda, jakby było dla dzieci, więc tutaj myślę, że akurat udało im się uzyskać taki efekt, że również dorośli będą chcieli chodzić w tych ciuchach i będą wyglądali przede wszystkim dobrze. W jednym amerykańskim sklepie wylądowały już dwie pary spodni z tego kolabo, jedne właśnie z tym printem, a drugie po prostu z nadrukowanym Pikachu. Udało mi się również dotrzeć do zdjęcia z gadżetami, tak więc czekamy na ogłoszenie oficjalnej daty premiery i powinna ona być prawdopodobnie w drugiej połowie lutego, ponieważ wtedy marka Pokemon będzie obchodzić swoje 25-lecie istnienia. Kilka dni temu w polskich sklepach wylądowały pierwsze kolorystyki New Balance 550, dokładnie to biało-czerwona i czarno-czerwona. Obie kolorystyki można jeszcze kupić nawet na oficjalnej stronie New Balance'a, bo cały czas tak jakby są restoki, tak więc link zostawię wam w opisie, ale jeśli ktoś czeka na inne kolorystyki, to już niedługo powinny się pojawić i będzie to m.in. cała biała oraz czarno-szara. Według mnie wyglądają w sumie nawet lepiej od tych pierwszych. Cena to 499 zł, ich premiera zaplanowana jest na 1 lutego, ale możliwe, że w Polsce będzie minimalne opóźnienie. Poznaliśmy już cenę i datę premiery Reebok Classic Leather Tabi. Tak jak mówiłem ostatnio, buty są oczywiście w kolaboracji z Maison Margiela. Cena niestety jest wysoka, bo wychodzą za 1399 zł, a premiera zaplanowana jest na godzinę 10:30 stycznia. Będzie je można dorwać na oficjalnej stronie Reeboka. Rick Owens pokazał ostatnio jesienno-zimową kolekcję swojej marki, a na niej mogliśmy również dojrzeć kolaboracyjne Conversy. Jego projekty szokują i kolabo z Conversem również do zwyczajnych nie należy. Model o nazwie Turbo Dark Chuck 70 to, jak sama nazwa wskazuje, urozmaicony model Chuck 70. Jak można wyczytać w oficjalnym komunikacie, Turbo Dark Chuck 70 to kontynuacja praktyki Owensa polegającej na zabawie formą i odważnych eksperymentach. Jego najnowszy projekt całkowicie zmienia kształt buta. Wydłużając język i przycinając palce, powstaje coś zupełnie nowego. Jedna z najodważniejszych sylwetek od Conversa. Premiera tych butów odbędzie się w tym roku, również w Polsce. W internecie pojawiły się pierwsze zdjęcia kolaboracyjnego modelu pomiędzy Nike, Sacai i Jean-Paul Gaultier. Zdjęcia widzicie teraz na ekranie. Opinie na temat tych butów nie są dobre, ale warto poczekać jeszcze na jakieś fajne zdjęcia na nogach. W tym momencie niestety jeszcze nic nie wiemy o dacie premiery. Paperboy Paris wydają kolaboracyjne CW New Balance 992. Jasna, czysta cholewka z wyróżniającymi się żółtymi wstawkami wygląda pięknie. Premiera ma się odbyć 30 stycznia ekskluzywnie w sklepie Paperboy w Paryżu, ale podobno niedługo później mają trafić do reszty świata. Oby wpadły również do Polski, bo zainteresowanie na pewno będzie spore. Z okazji 25-lecia powracają Nike Air Max 96 2. Ten model pojawił się ostatni raz w 2016 roku z okazji 20-lecia, ale niestety wtedy wsadzono do niego podeszwę Ultra, co nie było zbyt dobrze przyjęte. Tym razem dostaniemy wydanie takie jak w oryginale. Pierwsze kolorystyki mają trafić do sklepów na wiosnę.
Co ciekawego pojawi się jeszcze w najbliższych dniach. Koniecznie trzeba wymienić Nike SB Dunk Low Pro Street Hawker, które mają swoją premierę już 30 stycznia. Cena to 469 zł i zdecydowanie warto przynajmniej spróbować je kupić, bo mocno się wyróżniają. Jeśli chodzi o Adidasa, to warto uwagi jest kolejne wydanie z serii AZX. Tym razem będziemy mogli kupić ZX 8000 w kolorystyce Frozen Lemonade. Cena to 499 zł, a premiera odbędzie się o godzinie 10 już jutro, czyli 29 stycznia. Bardzo ciekawe są też Adidasy 4D5, które wychodzą w czarno-białym CW. Cena to 899 zł i będziecie mogli je kupić 30 stycznia o godzinie 10 na adidas.pl. Stussy wypuszcza 5 ręcznie farbowanych kolorystyk Nike Air Force 1, ale niestety dostępne będą tylko w mocno ograniczonej ilości w amerykańskim sklepie Stussy. Tego samego dnia Nike i Stussy wydają ocieplaną odzież, ale niestety nic nie wiadomo o europejskiej premierze. I to wszystkie newsy na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, żeby wpaść na mój Instagram ONENORBI i jakby ktoś pytał, jaką bluzę mam na sobie, to jest to bluza od marki Finity. Link również do nich wstawię Wam gdzieś w opisie. Teraz się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!